Okej. Dzieci. Dzieci. Więc... Co? Więc... Gotowało własną matematyka. O. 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 Hi, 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 hi. To ci powstało. Na, na, no, no, no. I będę mógł e, e, e. Się tylko nie chce liczyć. O, gdzieś tam. O to, to, to. I to liczyć. Rzecz te bzdury. Ja. Janek? O, już wracam. Są dzieci? Czy... Kto to to narysował? Ja nie wiem. No co jeju. Okej. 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 Dobra, najpierw bierzemy... A no, nie ma ołówka. Gumki nie miesz. Okej, ile to jest? Zero plus zero równa się. To to w obie. Ja. Okej. zero plus zero to zero, brawo! Szóstka.
Teraz ty, Maciek. No co ty narysowałeś? Lecz biorę cię. Tam. Dobra, staruch. Jeszcze raz mnie wezwiesz, staruchu, to zaraz wywalniasz z tej szkoły. Ja tak nauczyciela się nam nie nazywa. Narysuję. Klej, klej, klej. Klik. I leci. Tam oczywiście, więc... Ready, nick. Ta linijka. I już mam linijki. Okej. Patrzę, patrzę, patrzę. A czy to już koniec? Szkoda, że się kończy lekcja. Muszę iść do domu. Ale tu jest ciemnica, jeju. Panie dyrektorze, proszę pilnować.
Cięcie. Ej ja. Ale fajnie. Jeszcze rodzice jej. O mama. A to jest jego. Jego. Dzień. Eee. Muszę iść do szkoły. Tato, wstawaj, muszę iść do szkoły. O, zapomniałem. Oj, do szkoły. A zapalam światło.
Oj, książeczki. Muszę z- znowu iść do pracy. Muszę ich do nich dzwonić. Halo? Ach. Dobrze. Dobrze. Ja cię... No, rzeczywiście. Proszę pana, mogę iść do toalety? Tak możesz. Hi, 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 hi. Teraz postawię sobie na cenę na wszystko. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk.
To na pewno nie był ani Gros, ani ta pani, ani pani Bożena.
Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Okej. Dałem to. Więc iść. Na, na, na. Już. Proszę pana, o. Mam cały czas do tej toalety. Ona kojarzy czemu? Właśnie czemu? Mam problemy. Z kupą. Aha. Znowu muszę.
I znowu. A wiem, jeszcze do mnie. Bo to w końcu moja dziewczyna. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. Cyk, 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 cyk.
Nie no, ale
Okej, okej. Okej. Okej, okej. Może tu więcej książek dla was. Zeszyt. To książka.
jak wczoraj płakał.
Okej. Okej, ludzie. O, dzieci. Wreszcie. Może wracam. Dzień dobry, już jestem. Wow, ile książek mam. No, widzisz, widzisz, widzisz?
Bo ja aż nie mogę odczuwać bólu.
Każde zadanie.
Wiesz, która to jest ta babka miała ze buku?
Ja tak. Ja tak. Ja tak.
Tego Jorka miała.
Ja tak. A ty? No i może ty też.
Jej wyjęła z paczkomatu, bo nie umiała. No i dobra, ja właśnie.
Dajmy czyżej. Ja tak?
A może
Znajmy to, znajmy. Nie chodź. Nie chodź na ławkę. Nie wchodź na ławkę i nie pyskuj do mnie. Dobra, dobra.
Ja to mówię, wiem, że to posiada. Nie ten
Okej. Okay. Cytajczyki, nie patrzcie na nie. One są głupie. No i co, woda? Oczywiście. Kręcić, bo ciągle będzie tu kapowała. Cyk, cyk, cyk. Okej, zakręciłem. Znaczy nie zakręciłem. Wreszcie zakręciłem. O, aż się popsuła tablica. Dobrze, niech tak będzie trochę. No, tak będzie, tak będzie, tak będzie, tak będzie.
Okej, ludzie, posprzątaliśmy już. Więc idziecie do domu. Chyba.
A ten pan powiedział, że ten z tego.
Drin, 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 drin. Drin.
A nie wiem.
Koniec, koniec, koniec.
Bo u mnie nikogo nie było, listonosz był.
Gaszamy, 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 gaszamy.
No połóż tam na wierzchu. No tam może teraz ten. I ten.
Wszyscy muszą już iść.
I koniec. Nie ma już tutaj na pewno.
Okej. Okej, zatrzeć. Muszę zatrzeć w te bzdury. Jej, NASA. It's a good. Ps, ps, ps. Muszę z- kiedyś to zakryć. Ciach. Ciach, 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 ciach. To koniec.